Zwaliło.
Tak. Ej, kurwa,
Co ona robi?
ja pierdolę. Weź ty go. Wróci.
Zorro! Zorro! Zorro!
Ja pierdolę.
O, odebrali mu mój miecz! O, rzucili mnie z nim!
Daj mi.
Daj mi miecz.
Kręciła.
Nie rzucaj tym.
Ty, no.
Nie.
Patrz.
Kurwa.
Jaki królik!
Gdzie ty?
Ja ci zaraz zajebię.
O, dobra, śmiejcie się. Ale nie śmiejcie się, bo...
Popatrz na nią. Taka jednięta.
No, wiem, widzę to.
Mm-hmm. Zorro!
Ona robi. Co, gastro masz?
Nie mam.
Zjadłabyś takiego batona?
Mm-mm. To jest ten taniec warg.
Ej, ona nie ma warg. <laughs> Ja pierdolę.
Ej, chodźcie gdzieś. Ona się śmieje z siebie.
Właśnie zauważyłem.
Ej, chodźcie.
To chodzi ci się chce?
A tobie?
Nie.
Jeśli dzisiaj ja cię spędzam.
Milo, jaj... Ej, może jaje cię spędzą, podrapię.
Ty chyba głupia jesteś.
Ty chyba głupia jest.
Ej, druga noga też mi tak się boli.
Podrapię.
Ciebie sędzą, kurwa.
Spróbuj, mówię ci.
Ej, Milo, jaje cię spędzą, podrapię.
No ładnie.
Zobaczysz, czy ci
Nie, dupa na spędzenie.
Się poschło.
I to.
Kurwa. Uspokój się, dziewczynko.
Idźmy już gdzieś.
Idzie ładnie.
Nie.
Ty wiesz co, lepiej tu siedzi, kurwa, w lesie.
Ale jak to oni...
Ej, chodźcie.
Ci cały dzień w lesie być. Całą noc być w lesie. Przywiążemy cię do drzewa.
Co robisz? Udaje byka.
Co on robi?
Downa chyba, kurwa.
Ja nie wiem, Boże, nie mogę już na nią patrzeć, bo mnie szczęka boli.
Masz jaki znak zodiaku?
<laughs> Ja już szczęka boli.
Wyjebie ci.
Ile masz, jaki masz znak zodiaku?
Wyjebie ci.
A za co?
<laughs> Taki mam znak zodiaku.
A! Bardziej, przepraszam go.
Co on robi?
O, ale zimne ręce.
Co on? I co?
Kręć sobie, kręć sobie, że idziesz do domu teraz.
Ja pierdolę.
Lepsze niż kino, ja wiem.
Nie patrzę na nie.
Ale czemu ty tam patrzysz? Gdzie ty już jesteś?
W cyganku.
A ja cały czas rozkminiam zakres, z której ona wyszła. Gdzie teraz?
Chodzę.
Pod, pod, pod klatki?
Mhm.
No to czemu ty skręciłaś, jak ty mieszkasz prosto?
O, to jest zagadka. O.
Gdzie już jesteś?
Chodzę do toalety.
Ty masz toaletę?
Mhm.
Ha! <laughs> Jak ona jest zajebana? Na co ty teraz szedłeś?
Na gówno.
Wiadro.
A teraz? Co ty robisz teraz?
Myję.
No, zgadłeś!
A sikałaś?
Aj, gówno cię to interesuje.
No ty masz dużą strasznie tą łazienkę.
Dwa metry kwadratowe, a
<laughs> Jak ty, tak ty tak chodzisz, kurwa, cały czas tam tą i z powrotem idziesz.
cztery metry kwadratowe i duże, kurwa.
O, ale odlot, ale halny.
Gdzie ty jesteś?
W pokoju pewnie.
No i zastanawiam się, gdzie iść.
Ej, skumaj go nawet tak lubi chodzi.
No jak w Simsach, nie kurwa.
Plusy! Plusy!
Wspólne tematy?
To są debil.
Minus.
Minus.
Wspólne tematy.
Ej, musisz wysikać.
A.
No. I musisz zjeść przy okazji.
W kiblu, najlepiej.
Ale gdzie ty już jesteś?
<laughs>
Ktoś idzie.
To się idzie.
Policja stara.
Ej, patrz jaki...
Tak, to.
Ej, on coś wszystkich żyje.
No ty głupi jesteś, kurwa.
Ej, zimno mi strasznie w ręce.
Muszę w majty.
Idziemy gdzieś?
Jest ciepło.
Idziemy gdzieś?
Nie!
Na przystanek chodźcie, tam jest śmiesznie będzie.
Nie!
Nie, bo ja na chatę muszę.
Bo ludzie mnie będą widzieli.
No.
Nie, nie, nie.
Ktoś tak powiedział?
Mama.
Pójdziesz o pół do dziesiątej.
Mhm. No.
A jest dopiero pół do dwudziestej pierwszej. Zamknij mordę.
Hmm.
A zastanawiałam się, co to jest za wpół do dziewiąta.
Idziemy na ten przystanek?
Nie, czego się tak śmiejecie?
<laughs> Ej, idziemy na ten przystanek.
Za buzię?
Ej, co ja mam? Nie widzisz? Tu widzę. To i
Śmieję się.
On skręć. Ona skręć. Patrz, idź, Wiktor.
Mówi Wiktoria, że cię zabije.
Śmieję się z twoim tatą.
Masz przejebane, masz iść do domu wołać.
Zamknij pysk.
Wołać!
Ciebie woła stary.
Nie słyszysz, że ci woła?
Woła ciebie, mówię ci, mówię, Mateusz Rybak.
Będzie się to podrap się.
I ciebie spędzi ci się
Nie, nie chcę.
Jak się podrapi, to się podrapę. No mówię ci, spędzam ci jaja, podrap się.
Nie.
No podrap się.
Nie.
No podrap się. No podrap się.
Nie przyjadę.
Podrap.
Ej, idziemy?
Nie się fajnie jara naprawdę.
Wyjemy.
Pali.
Ma zapala, dawaj.
Pali się. Nie, to jest moja z konikiem.
Moja.
Nie ma.
Moja! Moja i to.
Konikiem!
Weź daj.
Konikiem!
Pierdalaj lepiej.
Konikiem.